Krzysztof Rutkowski, chyba najsłynniejszy polski prywatny detektyw, zawita w poniedziałek do Nysy. Śledczy na zaproszenie studentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej poprowadzi wykład otwarty w budynku przy ulicy Obrońców Tobruku. Tematem spotkania będzie zagrożenie młodzieży w wieku od 16 do 25 lat na bazie zdarzenia w Krapkowicach. Przypomnijmy, kilka tygodni temu doszło tam do zaginięcia i morderstwa 15-latki wracającej wieczorem do domu. Krzysztof Rutkowski podczas prelekcji omówi m.in. zagrożenia osobiste młodzieży uczestniczącej w masowych zabawach, koncertach, dyskotekach czy festiwalach. Detektyw Rutkowski to postać tyleż znana, co kontrowersyjna, milicjant, zomowiec, dyrektor agencji ochroniarskiej, wreszcie właściciel agencji detektywistycznej i telewizyjny celebryta. Wielokrotnie balansujący na granicy prawa detektyw ma wielu zwolenników i równie wielu przeciwników. Wykład Krzysztofa Rutkowskiego rozpocznie się w poniedziałek o godzinie 15. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości we wtorek 21 kwietnia. Do zobaczenia!